Cześć! Jako że wiecznie jesteście spragnieni backstage'u, a ja tak po prostu chciałbym Wam jak najwięcej pokazywać tego, co robię, pomyślałem, że dzisiaj spróbujemy nowej formy i nie dość, że pokażę Wam trochę mojego świata, trochę mojej obróbki i przygotowania tej konkretnej pracy, to jeszcze dorzucę do tego odrobinę komentarza. Mam nadzieję, że Was zainteresuje, więc jedziemy. Na początek składniki, czyli świetny strój modelki, skrzydła, z którymi już wcześniej trochę eksperymentowałem, dwie lampki, albo i nie. No i jeszcze sobie rozciągniemy trochę to zdjęcie, może tyle? O, no musi być dumnie, przecież tych skrzydeł nie zrobimy jakichś malutkich. No i to powinno wystarczyć. Dobra, jedziemy z tłem. Wymyśliłem sobie, że wsadzę tam takie kolumny. No to najprościej wziąć sobie referencję i zrobić to <laughs> według tej referencji. Znalazłem kolumnę dorycką, a właściwie jakiś szkic i zamodelowałem w Blenderze. Będę luźno komentował, co się dzieje, a resztę czasu zostawiam Was z muzyczką. Zbyt gładkie kolumny wyglądały sztucznie, więc uznałem, że troszeczkę je podniszczę. Mimo że mamy taki anielski klimat, to wciąż dodało to trochę autentyczności. Mimo że mamy jeszcze naprawdę niewiele, to już jest etap, na którym trzeba zacząć spasowywać ze sobą elementy. Tak więc staram się osadzić jakoś te kolumny w kontekście zdjęcia i znaleźć kąt, tudzież ilość tych kolumn, przy których to wygląda sensownie. Czas na światło, bo jeśli światło nie będzie do siebie pasować, to choćbyśmy nie wiem ile wyretuszowali, to nigdy nie zadziała. Więc na ten etap zawsze poświęcam trochę czasu. Nawet jak dołożyłem chmury do tych kolumn, to widzę, że wciąż jest troszeczkę pusto, więc wpadłem na pomysł, żeby dorobić taki ornament. Wziąłem za inspirację, szczerze mówiąc, czary no, z filmu Doctor Strange, bo jakoś najbardziej mi do tego pasowały. Nie zakładałem tego na sesji, ale wydaje mi się, że zdjęcie wygląda znacznie lepiej, jeśli to tu się faktycznie pojawiło.
Jeszcze jeden element, który wymyśliłem, że warto byłoby tu dodać, to takie płatki. Myślałem przez chwilę, żeby dać pióra wiszące w powietrzu, czy tam powiewające na wietrze, ale jakoś trochę efekt rozpadających skrzydeł mi się tutaj nie wpasowywał, więc uznałem, że białe płatki dodadzą po prostu trochę takiej przestrzenności w kadrze i przy okazji trochę nadadzą zarówno pierwszego, jak i trzeciego planu. No i jedziemy z kompozycją i retuszem. Jak zawsze na sam start trzeba złożyć wszystko do kupy i po prostu zobaczyć, czy to się klei. Na tym etapie robię już też drobne poprawki, jakieś błędy wycinania, maskowania, błędy renderu, czy usuwanie niedoskonałości. Jedna rzecz, o której w sumie trochę nie pomyślałem na sesji, to to, jak bardzo duży cień właściwie te skrzydła by dawały. No więc muszę teraz to jakoś wykombinować i trochę tutaj nagiąć światło, żeby to przynajmniej względnie wyglądało. Jeszcze więcej poprawek światła, no bo nawet jeśli wyrenderujemy to w teoretycznie dokładnie takich samych warunkach, jakie mieliśmy w studio, to wciąż z artystycznego punktu widzenia może być lepiej. A tu mi się cholera jakieś artefakty wyrenderowały na tych płatkach, nie wiem skąd, może coś z teksturą było nie tak. Nie chcę mi się tego renderować jeszcze raz, więc to po prostu poprawię w Photoshopie. No i mamy to. Gotowy, finalny efekt. Nic tylko cieszyć oko i ubolewać, że absolutnie żadne social media nie akceptuje <laughs> tak szerokiego formatu. Trudno. Tu mi pasował i bardzo mnie on cieszy. Poza nagrywaniem wpadło jeszcze kilka korekt ogólnych i kolor korekcji, ale szczerze źle mi się to robi po prostu z taką wielką cenzurą na samym środku ekranu, więc wolałem to zrobić bez. Tyle. Mam nadzieję, że coś z tego wynieśliście i może do następnego razu. Na razie.